Enoturystyka jest fajna. Będziemy próbować potwierdzić to zdanie. Jacek Kowiński, Winna Droga.
Katarzyna Korzeń, Enoportal.
Jedziemy dzisiaj na Opolszczyznę, a konkretnie.
Do domu Charbielin. Do największej polskiej winnicy. Co do zasady, nie do winnicy, tylko do domu.
Także zapraszamy i sprawdźcie razem z nami, czy enoturystyka jest fajna. Dom Charbielin to kompleks budynków z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Położony jest w miejscowości Charbielin u podnóży Gór Opawskich, w pięknym i charakterystycznym dla Opolszczyzny rolniczym otoczeniu. Wita nas i opowiada o tym, jak działa zespół Domu Charbielin, menedżerka i winemakerka Ola Grocholska.
Uzupełniamy się na pewno, staramy się być zastępowalni. W razie, no jesteśmy, uczestniczymy też w dużym projekcie, więc no nie możemy tutaj um, jakby liczyć na to, że jedna osoba zajmie się taką dużą działką, jakby chociażby jak, jakby, jak produkcja wina, czy jak przyjmowanie gości, tylko staramy się gdzieś tutaj wymieniać i w miarę swoich możliwości zastępować. Nie jest to praca łatwa.
W zespole pracuje się najlepiej, zwłaszcza w tak zgranym zespole, jakim jest Dom Charbielin.
Jesteśmy jeszcze, jak wspominałam wcześniej, pracujemy rodzinnie, więc to jest takie, to są takie e, bardzo wrażliwe relacje, bo jednak wciąż musimy o tym myśleć, że mimo, że pracujemy razem i tworzymy coś fajnego, to jesteśmy rodziną i o te relacje też musimy dbać. Um, ale póki co udaje nam się gdzieś to tak fajnie połączyć, e, mimo takich naszych e, dość mocnych charakterów. E, e, raczej pracujemy w zgodzie. Um, przyjmujemy też wiele krytycznych e, rzeczy od siebie. Staramy się nie kłócić, raczej przekładać to, te nasze różnice zdań na coś fajnego.
Tutaj w przypadku przetwórni, no to głównie funkcjonujemy sobie razem z Olą, czyli e, prywatnie z moją kuzynką, e, gwoli jasności. E, I jest to praca, w której e, nawzajem też możemy się inspirować, co jest na pewno pomocne, e, na pewno pozwala utrzymać taką fajną energię w pracy z winem e, i myślę, że z pożytkiem dla nas, dla nas wszystkich.
O tym, jakie są priorytety Domu Charbielin, opowiada Marian Wiktorski, dyrektor sprzedaży.
No, przede wszystkim my jako producent wina chcemy skupiać się na produkcji wina białego. No, blisko osiemdziesiąt procent naszych nasadzeń to winorośle białe, a dodam jeszcze, że z Pinot Noir będziemy robić również wino metodą tradycyjną. Drugim naszym priorytetem to wina właśnie musujące. Metoda tradycyjna i również szeroko lubiana w Polsce i często wybierana metoda Charmata, a żeby to troszeczkę odszyfrować, to oczywiście jest to wino Prosecco, czy przede wszystkim w tym stylu, jakim robi się Prosecco. A trzeci priorytet to odmiana winorośli, to Souvignier Gris. Postawiliśmy na tą odmianę winorośli, ona jest w zasadzie dla nas no, najważniejszą odmianą. Robimy z niej wina bardzo pijalne, bardzo przystępne i dobrze się z nią czujemy, a wydaje nam się, że ona również dobrze się czuje z nami w Charbielinie.
Poznaliśmy trzon zespołu Domu Charbielin, odpowiedzialny za produkcję wina i enoturystykę. Ale zapytajmy właścicieli, skąd w ogóle pomysł na to, że Dom Charbielin powstał. Przed Wami Tomasz Kwinta, przewodniczący Rady Nadzorczej i współwłaściciel, oraz Jarosław Grocholski, prezes zarządu Winnicy Charbielin.
Zaczęło się od pomysłu, który przyniósł Jarek, który zaproszony przez swoje córki razem z małżonką pojechał do jednej z polskich winnic i przyjechał z propozycją, z pomysłem, że może też byśmy taką winnicę nasadzili. I tak rozpoczęła się wzajemna przygoda i przede wszystkim rozważania, czy winnica w tym naszym wspaniałym miejscu rzeczywiście jest fajnym rozwiązaniem. I po dłuższym namyśle doszliśmy do wniosku, że jak najbardziej.
Najbardziej się obawiałem się tego, że ci młodzi nasi przyjaciele i pracownicy, członkowie spółdzielni nie złapią, że tak powiem, albo nie podejmą tego tematu. My już mamy swoje lata, dosyć dużo doświadczenia w rolnictwie, więc dla nas nie było to wielkie wyzwanie założyć winnicę, bo winorośl to kolejna roślina, której chcieliśmy się nauczyć. Natomiast to, że młodzi podjęli to wyzwanie, że oni się pięknie tym tematem, w ten temat wczuli, że no, są pełni dynamizmu w tym, co robią, to jest dla mnie największa radość. I taka sukcesja, że my możemy spokojnie odejść, bo ci młodzi, którzy są tutaj, oni kochają winiarstwo, kochają wino, na pewno będą tworzyli dobre wino i tutaj ze spokojem obserwuję poczynania tej młodzieży, młodszej i starszej. Tworzą fajny zespół, fajnie ze sobą pracują i to jest chyba największa wartość i największa radość dla nas.
No to wróćmy do tej młodzieży i zapytajmy, co przyciąga ich do pracy przy tworzeniu wina.
E, Wydaje mi się, że naj, takim najciekawszym e, aspektem tej pracy jest to, że jest to praca mimo wszystko kreatywna, e, chociaż mówimy o, o cyklicznym i powtarzającym się w zasadzie w pewien sposób procesie, to moim zdaniem nie jest to praca odtwórcza, tylko jest to zupełnie, zupełnie praca kreatywna. Dodatkowo jest to praca bardzo dynamiczna ze względu na wiele czynników zmieniających się na przestrzeni całego, całego sezonu. Więc myślę, że najbardziej w tej pracy lubię, tu, lubię to, że nie ma tutaj nudy.
Dla ciekawych, którzy być może chcieliby pójść drogą tej charbielińskiej młodzieży, zapytajmy, skąd wzięli wiedzę na temat tego, jak robić wino.
W moim wypadku edukacja enologiczna zaczęła się tak naprawdę od pioniera polskiego winiarstwa trochę, czyli od Podkarpackiej Akademii Wina i takiego podyplomowego studium winiarstwa. Później dosyć mocny nacisk położyłem na to, żeby zdobywać jak najwięcej praktyki. Z, ze zdobywaniem tej praktyki tak naprawdę głównie wiązały się wyjazdy na wszelkiego rodzaju um, praktyki czy staże również do zagranicznych winiarni. Natomiast nie ukrywam, że dla mnie największą inspiracją i największym takim doświadczeniem ze strony, ze strony enologii jest współpraca z Agnieszką Wyrobek-Russo, która no oprócz tego, że tutaj w Charbielinie konsultuje nasze wina, to jednocześnie jest właśnie taką mentorką, która, która pozwala mi się w tej dziedzinie rozwijać.
Wydaje mi się, że w Polsce wykorzystałam już praktycznie większość z możliwości nauki. Teraz chciałabym, nawet będę miała taką możliwość, żeby we wrześniu podejrzeć, jak nasi um, koledzy winiarze z, z zachodniej granicy robią wino.
No dobrze, wiemy już skąd czerpią wiedzę, to dowiedzmy się, co ich nakręca do tego, aby pracować przy winie.
Ja uwielbiam ludzi. Tak naprawdę to winiarstwo nie tylko w Polsce, ale u nas szczególnie otacza się fantastycznymi ludźmi, którzy są naprawdę bardzo pozytywnie zakręceni, którzy przynoszą tu bardzo dużo wzajemnej, fajnej energii i my razem z moim zespołem staramy się to wykorzystać. Super się napędzamy, ale nasi klienci, no turyści, którzy nas odwiedzają, to jest najlepszy motor napędowy i to lubię najbardziej.
No to skoro jesteśmy już przy enoturystyce, która zresztą jest głównym tematem naszego filmu, zapytajmy Oli, menadżerki, czego enoturysta może spodziewać się po wizycie w domu Charbielin.
Enoturysta u nas przede wszystkim może zobaczyć po kolei, jak produkujemy wino, może zwiedzić naszą winnicę, może degustować wina. Prowadzimy enowycieczki dla osób indywidualnych w każdą sobotę o godzinie czternastej, ale również przyjmujemy grupy. Dla nas grupa to jest e, powyżej sześciu osób i jakby do nich już dostosowujemy się tutaj indywidualnie z terminem i z, i z godziną. E, wszyscy, wszystkim za-, e, oferujemy wyjazd najpierw na winnicę, oglądamy sobie nasze pola, piękne krajo-, krajobrazy dookoła. Em, później przechodzimy przez przetwórnię, e, również pokazujemy park maszynowy i na końcu degustujemy wino, czyli tak naprawdę pokazujemy od początku cały, e, proces od pola do kieliszka. Zawsze odbywa się to z naszym, e, przewodnikiem, jest to ktoś z nas, czyli ktoś, kto aktywnie bierze udział w, albo w produkcji wina, albo aktywnie bierze udział po prostu w tym projekcie. Em, to jest taka nasza standardowa oferta dla gości, którzy chcą trochę nas poznać i też zobaczyć, jak robi się wino, e, w Charbielinie. Ale również, e, w tym roku bardzo s-, mocno stawiamy na to, em, żeby spędzić u nas trochę więcej czasu na różne sposoby. E, mm, Enowycieczka to jest jedno. Otworzyliśmy w tym roku ogród. E, dzieje się tutaj dużo fajnych, e, bardzo różnych rzeczy, od warsztatów serowarskich do, e, nawet koncertów, e, ze sceną trzysta sześćdziesiąt stopni. E, wszystko, wszystko to jest jakby robione po raz pierwszy i trochę na przetarcie, ale bardzo mamy fajne zwrotki od naszych gości i myślę, że to zaowocuje tym, że w przyszłym roku zdecydowanie będzie tych wydarzeń więcej, będą one jeszcze inne, bo chcemy po prostu być takim miejscem, gdzie mm, nie tylko przychodzi się do sklepu, kupuje wino i wychodzi, tylko można fajnie spędzić czas, em, poznać to miejsce, poczuć je, poznać nas. Zawsze się tutaj ktoś z nas kręci. <laughs> Em, po prostu fajne miejsce, do którego się wraca.
No tak, tylko jakie są argumenty za tym, żeby wrócić do miejsca, w którym już raz byliśmy? Może odpowie nam na to Marian.
Każdy z nas ma, ma jakiś swój styl opowieści, ma swoją domenę, tak, w której jest, jest specjalistą, czy to winoogrodniczą, czy sommelierską, czy, czy po prostu produkcję, produkcję wina. Więc to zabarwienie i ta opowieść zwykle jest inna. Bo poza tym my też jesteśmy i różni od siebie i przekazujemy też różne emocje. Dlatego tak, faktycznie można nas odwiedzić nawet i dziesięć razy, spotkać dziesięciu różnych domowników i faktycznie ta, ta opowieść będzie wyglądała zupełnie, zupełnie inaczej. Oczywiście no, cały czas jest o, o, o nas, o domu Charbielin, o winie, więc ten kręgosłup, kręgosłup jest, natomiast to zabarwienie zwykle może być inne.
Nie wiem jak was, ale mnie Marian przekonał. No ale żeby jeszcze głębiej wejść w to, czy warto odwiedzić winnicę Dom Charbielin, wybierzmy się na wycieczkę w trybie błyskawicznym. Jako nasz przewodnik tym razem Katarzyna Korzeń.
Dom Charbielin to jedno z takich wyjątkowych miejsc, gdzie możemy zajrzeć do każdego pomieszczenia, zobaczyć wszystkie etapy produkcji wina, podejrzeć, spróbować i posłuchać opowieści, co dzieje się w którym miejscu. Za mną jedna z dwóch przetwórni. W tym miejscu odbywa się pierwszy etap produkcji, czyli najważniejsze rzeczy: fermentacja alkoholowa, fermentacja jabłkowo-mlekowa, wcześniej maceracja bądź nie maceracja, w zależności od tego, jakie wino powstaje. I najważniejsze i najciekawsze, uwaga, między dwójką a drugą częścią w przetwórni wino jest przepompowywane pod przejazdem. Druga część przetwórni, ta za mną, to ta, w której magia dzieje się wolniej i dłużej. To tutaj wino jest kupażowane, dojrzewa, dojrzewa w zbiornikach ze stali nierdzewnej, jest przelewane i, jak to ładnie mówimy, pielęgnowane do momentu, kiedy będzie gotowe do przelania do beczki lub wlania do butelek. Mamy tutaj też specjalne pomieszczenie do butelkowania, a linia butelkująca została przygotowana specjalnie dla domu Charbielin. Jest przystosowana do butelkowania zarówno win spokojnych, jak i win musujących przygotowywanych metodą Charmata. W kolejnym pomieszczeniu odbywa się enologiczna magia beczki, czyli chemia i fizyka kontaktu wina z drewnem. Dojrzewają tu głównie wina czerwone, ale nie tylko, bo również sejwal, którego niedługo będzie można spróbować, zarówno w przypadku win czerwonych, jak i białych. Beczka nadaje winu charakteru z dwóch powodów. Po pierwsze, substancje chemiczne z drewna przenikają do roztworu, a po drugie mamy tam mikrooksydację, która pięknie, pięknie rozwija smaki i aromaty.
Jednym z ważniejszych miejsc, przynajmniej dla takich ludzi jak ja, jest jeszcze jedno pomieszczenie – sala degustacyjna. A skoro już o degustacji mowa, zapytajmy, czego można się napić w domu Charbielin.
Jesteśmy producentem młodym, debiutowaliśmy na rynku w zeszłym roku, w czerwcu i na dobrą sprawę na większość win jeszcze czekamy. Mamy je w winiarni, mamy je w beczkach, natomiast no, są zbyt młode, żeby je jeszcze zabutelkować i no, zaprezentować gościom do, do spróbowania, do degustacji. Aktualnie trzy wina, Souvenir Gris, Muscaris, Solaris, wszystkie wina z roku, z rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale na koniec września planujemy premierę Sejwala. Sejwala z beczki. Jest to taki styl dość niepopularny, wyjątkowy, myślę, w Polsce, ale wydaje się, że osiągnęliśmy tutaj bardzo ciekawy efekt w postaci przepysznego wina.
Skoro już wiemy, jakie wina produkuje dom Charbielin, sprawdźmy, jak to wszystko rośnie. Wskakujemy na przyczepę i jedziemy do winnicy.
No i jesteśmy w winnicy, najważniejszym miejscu każdego przedsięwzięcia winiarskiego. Nawet dziewięćdziesiąt procent tego, co wąchamy, tego, co degustujemy i tego, co sprawia nam przyjemność w kieliszku, zależy od winnicy właśnie. Mówimy, że wino powstaje w winnicy i to wcale nie jest frazes. Tak naprawdę najważniejsze są owoce, najważniejsze są krzewy. No i bardzo ważna jest praca winogrodnika. W domu Charbielin aktualnie mamy ponad czterdzieści hektarów upraw. My teraz jesteśmy w tak zwanej dużej winnicy, jednej z pierwszych nasadzonych części, a pokażemy Wam również maluchy, czyli tegoroczne kolejne piętnaście hektarów. Uprawianych jest tutaj kilka odmian, kilka szczepów, zarówno mieszańce, jak i, jak to je nazywamy, winifery. Różne wina, różne style, ale to wszystko dzięki temu, że mamy różne odmiany i szczęśliwe krzewy.
Z winnicy wróćmy z powrotem do folwarku i zapytajmy, jak to się dzieje, że to wszystko wychodzi tak dobrze.
Myślę, że tworzymy mm, zespół e, fajnych ludzi. Jest to głównie rodzina i, i przyjaciele. Dla mnie osobiście jest to bardzo ważne, że mogę pracować z takimi fajnymi ludźmi. My się po prostu lubimy, my robimy to, co kochamy i myślę, że między nami jest fajna energia i my tą energią zarażamy naszych gości.
Firma to ludzie. Nie da się zbudować firmy, która jest dynamiczna, która tworzy fajne miejsca, która przyciąga ludzi, jeśli tej energii, tego zapału, tego błysku wokół nie ma wśród tych, wśród tego zespołu. Jeśli oni się dogadują fajnie, chcą ze sobą pracować, mają jakąś wizję, ta wizja jest spójna i ta wizja jest jak gdyby przez nich wszystkich akceptowalna, to uważam, że to jest taki powód do tego, żeby powiedzieć, że w Charbielinie jest fajnie.
Tak, jesteśmy spółdzielnią, rzeczywiście to jest forma organizacyjna, ale dla nas jest to dom. I dom to jest miejsce, w którym mieszkają domownicy. Domownikami jest i rodzina, i przyjaciele, którzy są członkami spółdzielni. To jest bardzo popularny sposób na prowadzenie tego typu działalności za granicą, w Niemczech, w Austrii, we Francji. W Polsce rzeczywiście do tej pory niezbyt często wykorzystywany, o ile nam dobrze wiadomo, to chyba jesteśmy pierwszą polską winnicą w formie spółdzielni, ale jest to jeden z najbardziej uczciwych sposobów na rozliczenie wkładu zarówno pracy, jak i finansowego versus ewentualne przyszłe przychody, na które kiedyś też mamy nadzieję.
Dom. Dom łączy ludzi. Dom bez ludzi jest po prostu pusty i tak, też czuję się tutaj jak w domu.
Charbielin to miejsce z dobrą energią, w którym powstają dobre owoce i świetne wina.
Skoro wróciliśmy do tematu wina, powiedzcie nam, jakie wino polecacie z domu Charbielin?
Wino domu, a, ponieważ jest, e, inne, jest mało interwencyjne, jest takie trochę szalone. E, myślę, że to wino się albo lubi, albo się go nie lubi. Em, jest takie od nas, z serca dla naszych gości. Ma charakter.
O, ja jestem zadeklarowanym sowinierowcem. Natomiast no, czekam na Sejwala, nie ukrywam, aż go zabutelkujemy i, i będzie gotowy do picia. I wydaje mi się, że to może być zacięta konkurencja, ale to zawsze można zabrać ze sobą dwie butelki. Ale aktualnie Sauvignon. Tak.
Chardonnay z beczki.
Ja w zasadzie lubię wszystkie nasze wina. E, oczywiście Souvignier Gris jest takim winem, który najczęściej pijemy, natomiast uwielbiam Muscarisa za jego wspaniały aromat. Uwielbiam Johannitera za to, co potrafi pokazać i w jaki fajny, taki kontemplacyjny sposób z nami rozmawia. Lubię bardzo Solarisa, który jest taki dla mnie deserowy i, i, i bardzo otwarty. Generalnie uwielbiam wina z Charbielina.
No zdecydowanie Souvignier Gris, ale powiem, że Johanniter to też jest mój typ.
No i na koniec jesteśmy w charbielińskim ogrodzie. Zielono, przyjemnie, chłodno, nawet w upalne dni. Leżaki jeszcze złożone, ale każdy, kto przyjedzie, może rozłożyć, usiąść i chillować do woli.